Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. To ja, wasz mnich, pastor, czy tam zwał jak zwał. Słuchajcie, powiem wam tak. Puh, przetrwaliśmy naprawdę, naprawdę ciężką noc. Tam oto są, jest nasze obozowisko. Całą noc przy żółto-czerwonym alercie deszczowym, czyli silnym deszczu. Przetrwaliśmy my, my. Puh, przestaje powoli padać. Jeszcze około godzinę będzie, można powiedzieć, siąpił sobie deszczyk, a później ma być ładna pogoda. Ma być. Jak będzie, nie wiem, bo Szkocja w ogóle e, daje się we znaki, pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Piękna, tak to, co widzieliśmy wczoraj. Jak, kurczę, ściągnę może to Boże, bo takie mnichowo to już koniec. E, pokazuje swoje piękno i swoją moc. Wczoraj widzieliśmy piękne widoki, cudowne miejsca. Wieczorem, późnym wieczorem zaczęło lać, ale to zaczęło naprawdę tak padać, że to się po prostu w głowie nie mieści. I pada do teraz. Tylko teraz już coraz mniej. Także z cukru nie byliśmy, się nie rozpuściliśmy my, my. Może będzie live, zobaczymy, jak się wyrobimy. No, także miłej niedzieli wam życzę. Trzymajcie kciuki, żeby resztę dni było bardziej i bardziej e, pogodnych niż ta ciężka, deszczowa noc. Tam jest nasz namiot. Tu, na dachu Paweł spał dzisiaj. Na dachu. Trochę niewyspany, bo byłem w toalecie, a wiecie, takie ładne toalety, takie wszystko piękne, tam w ogóle szok. Dobra, idę, nała.